Kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bujanych.
Pan Roman Wielkopolski i jego złota trzydziestka wyruszają na zlot. Swoją miejscowość opuszczają w asyście trzech zastępów straży pożarnej z powiatu tureckiego pod dowództwem komendanta gminnego pana Michała Hachuły.
Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa.
Miłośnicy starych ciągników i rzesza fanów programu Królowie Żyta nadciągnęły do Kuchar. Nasi bohaterowie z trudem docierają przez sparaliżowaną przez tłumy wieś.
A jest kurwa Roman. I na to żeśmy czekali. I najsłynniejsza trzydziestka w Polsce.
Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt. Ten
W tym roku organizować będziemy dożynki otwarte przy siedzibie spółki Młotpol. O wszystkim i o dokładnej dacie będziemy informować Was na bieżąco na naszych mediach społecznościowych. Mam nadzieję, że zobaczymy się tam jeszcze raz na dożynkach. No i trzy słynne słowa, Adaś. Na koniec oddaję Tobie mikrofon.
O Jezu. Wiesz, że zawsze nie lubiłem mówić. Ale pozdrawiam wszystkich widzów i dziewczyny. No co mam powiedzieć, no. Zdrowia, szczęścia, pomyślności i na końcu mam to wszystko wyjebane.
Z M D K to jest siła i moc, mówię to tutaj, gdzie to się zaczęło, na ziemi pleszewskiej.
Czy pamiętasz smak osiemdziesiątych lat? Czy pamiętasz styl, który mocny wtedy był? Dzisiaj tak mi brak, brakuje.
Setki zdjęć i tysiące wymienionych pozdrowień i uścisków dłoni. Tak właśnie wygląda spotkanie z królami żyta.
Mogę prosić o autograf?
Chryste, wypiłeś już?
Nie ja, nie ja, ale, nie ja, ale proszę o autograf.
Można... Bardzo dobrze. Młot Pol Staszek, nie? Staszek. Ja to pierwszy raz zdjęcie robię, panie, opierdolę.
Kurwa, łokerze! Adam, czy ty masz na wszystko wyjebane? No nawet we wojsku miałem wyjebane, ale... Boże, żebyś nie przejechał, ej!
Chciałoby się powiedzieć, poloneza czas zacząć. Poloneza nie ma, ale jest złota trzydziestka, która rozpocznie oficjalny ceremoniał parady.
Kiedy myślę o tych dniach, które trwały krótko tak, a marzenia moje rozwiał wiatr. Mercedesy wiozą nas, bo tam dla nas lepszy czas, bo tam czeka lepszy czas, dobry czas. Mercedesy wiozą nas, więc gitarę zabrać czas, by gościła radość zawsze w nas. New Romantic w modzie był, z przodu turbo, krótki tył. Kapitan Nemo, Papa Tess.
Stasiu, ty sobie zrób dziecko, ja bym z mamą zrobił. Cieszymy się, że dotarliście w tak dużej ilości. No i jedziemy jeszcze tam rozmawiać z przyszłymi wyborcami, bo po to są też tu ci ludzie.
Dobra, powolutku, powolutku.
Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz.
Z M D K z miłości do koryta. Witam, pozdrawiam.
Pozdrawiamy!
Chodzi nikt. Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt.
Ja tak króciutko chciałbym jeszcze tylko podziękować serdecznie, bo takiej frekwencji to nie spodziewał się nawet Andrzej Duda. Także bardzo dziękujemy. Jesteście, jesteście niesamowici, jesteście, jesteście wielcy. Zdjęć zrobiliśmy sobie dzisiaj tyle, że to jest dla nas coś, coś bez precedensu. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy.
Ja mówiłem, że król Żyta powstanie i będzie na rynku. I tak się stało. Tak samo będzie z partią. I dopniemy tego. I tutaj wiadomość z ostatniej chwili potwierdzona, że piwo Król Żyta zostanie wysłane w formie dwunastu palet do Chicago, do Polonii, do Stanów Zjednoczonych i będę chciał tam pojechać osobiście i otworzyć pierwszego Króla Żyta w Ameryce. I jakby powiedział proboszcz Kazimierz, z Bożą pomocą osiągniemy to. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo serdecznie za przybycie.
Jeśli chcecie, aby w waszej miejscowości, mieście, na imprezie firmowej, targach rolniczych, pokazach czy innym evencie pojawili się bohaterowie programu Królowie Żyta, napisz na podany adres malina kabaret małpa gmail kropka com. A ja z tego miejsca zapraszam was już na nieco opóźniony odcinek z Wielkich Żniw Królów Żyta już niebawem. Wszystkiego dobrego i przede wszystkim zdrowia. Do zobaczenia!
Kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku.